550 objeżdżona, to co?
Pora zabrać się za tą naszą wersję topową.
Tak, a czy my go utopimy?
Zaraz sprawdzimy.
Czy my wjedziemy nim do wody?
Też myślę, że to sprawdzimy.
Czy poskaczemy, sprawdzimy gazówkę?
Wiadomo!
No to chodźcie, lecicie z nami.
No i słuchajcie, znowu to co najważniejsze w terenie, czyli odpowiednie ciśnienie w kołach. Bierzemy manometr, sprawdzamy, co mamy aktualnie ustawione.
I jeszcze odpowiednie ciśnienie w riderze. Tu się sprawdza. <laughs> 700 MUD na tapetę, lecimy.
No. Musimy upuścić. Mamy standardowe ustawienia, czyli pół bara. Zjeżdżamy do 0,25 z przodu, 0,20 damy sobie na tył, bo ta opona, jak widzicie, bardzo duża łopata, także to też musi delikatnie pracować, ona jest sztywna strasznie, także
I jest dość sztywna, tak? No widzicie, bark w ogóle nie pracuje środkiem, tylko pracuje.
patrzcie. Idealnie. Tak jak być powinno. 0,25 przód i zaraz idziemy do tyłu. I dzięki temu ta opona naprawdę w tej chwili zacznie nam fajnie w terenie nas słuchać i się poddawać. Oczywiście są tego też minusy, bo z racji tego, że to jest felga 14 bez bedlocka, to jak widzicie tutaj tego mięsa nie ma za dużo i z tak niskim ciśnieniem musimy uważać już na jakichś kamieniach, na szybkich szutrach, żeby gdzieś nie uderzyć bokiem w tą oponę, bo nam ją po prostu może ściągnąć. Także coś za coś, no ale to jest akurat sprzęt, który jest typowo do błota, nie bardzo do jazdy po kamieniach, ta opona się do tego nie bardzo nadaje. I słuchajcie, kolejna bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o Loncina 700 w tej wersji właśnie MUD. Zobaczcie sobie, jakie mamy zastosowane zawieszenie. Zawieszenie gazowe ze zbiorniczkiem. Tutaj mamy fajną możliwość regulacji, ustawień pracy tego amortyzatora od wersji soft do wersji hard. Zupełnie zmienia się charakterystyka pracy tego amortyzatora. U góry mamy możliwość regulacji napięcia sprężyny na gwincie. W pełni jesteśmy w stanie pod siebie ustawić sobie te amortyzatorki i w tej chwili naprawdę ten kład na niedużej siły trzeba użyć, żeby ten amortyzator już fajnie zaczął pracować. Także to też jest kolejny ogromny plus, bo to już mamy w standardzie, w serii, w pojeździe, który zabieramy z salonu, doposażony fabrycznie tak jak być powinien.
Jesteśmy przy tej samej hopce, co skakaliśmy 550. To jest świetne porównanie tej gazóweczki plus te oryginalne amorki. Pamiętajmy też tylko, że ta opona tu jest sztywniejsza, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Oglądajcie.
A czemu patrzysz na mnie, a nie w obiektyw?
No, mi się podoba.
<laughs>
Widziałem, loty były, a jak w porównaniu z serią, tak? Bo to też takie porównanie z 700 z seryjnymi amortyzatorami, bo tam są praktycznie bliźniacze.
No tak, jeżeli chodzi o quada, jest bardzo bliźniaczy, natomiast różni się zupełnie tymi amortyzatorami. Pierwsze wrażenia bardzo przyjemne. W tej chwili mamy ustawione te amortyzatorki na tą wersję soft, czyli taką bardziej miękką, żeby on sobie fajnie, płynnie wybrał. Zawieszenie wybiera bardzo przyjemnie, natomiast czuć tą sztywną oponę.
Tak, no widzimy, że ona jest sztywna, tym, że jest to typowo błotna opona, jak wspominałem, zawsze są sztywne te opony błotne, tak?
Dokładnie, zupełnie inaczej niż na tej oryginalnej seryjnej oponce, czy to w standardowej 700, czy w tym modelu 550, ta oponka jest zupełnie inna, ona jest mięciutka, jeszcze jak tam upuścimy tego powietrza, to ona też fajnie zapracuje, a tu pomimo tego, że upuściliśmy tego powietrza, to ta łopata jest na tyle sztywna, na tyle wysoka, że ona powoduje, że ta opona niestety nie pracuje i jest taki efekt, że na początku jest tak fajnie mięciutko, on sobie wybiera, a w pewnym momencie czuć tą twardą oponę i jest takie lekkie odbicie.
Ale zawieszenie,
Nie, kurczę, rewelacja.
gazówka naprawdę
Nawet jak tutaj gdzieś sobie właśnie mamy taką jedną hopkę, która jest pod ukosem, także jedno koło wybiera inaczej, drugie inaczej, to czuć, że ten quad jest przewidywalny. On sobie tak fajnie wjeżdża i jesteśmy w stanie go fajnie opanować. Nie ma tak, że jest sztywny i ten przód nam, tak, że nagle jest przełamanie, tylko widać, że tam amortyzator fajnie pracuje przy właśnie takich trawersikach, przy jakichś przejazdach przez nierówności i tak dalej.
jest takie nagle przełamanie, tak?
No bardzo ciekawa opcja.
Dobra, do wody.
Jedziemy.
Do wody. Woda, później może błoto, a później zobaczymy, co nam los przyniesie.
Co się będzie działo.
Vibrations of the universe inside of me. Help me beat the shit out of my enemies. Wash me now in the blood of the Lamb and the Holy. Let me go to hell and cleanse my fucked up mind. Let's embrace the sunrise and the sunset and the time between them. Let us stay forever young and never die.
Pierwsze wody zaliczone. Jakie wrażenia? Co byś powiedział tutaj chłopakom, co oglądają Madem?
Słuchajcie, pierwsze wrażenia, no oczywiście przetestowaliśmy go w tej chwili w końcu do tego, do czego został stworzony, czyli fajna woda.
Pierwsza woda, bo...
Pierwsza woda. I teraz tak, podobnie jak w Yamaszce Grizzly, na biegu H przy już takim dużym obciążeniu czuć, że tej mocy mu brakuje, tak? Ale właśnie po to mamy eleczkę, zapinamy sobie ją i możemy tak fajnie, płynnie sobie regulować tym gazem w takim terenie, że to jest petarda.
No jak nam się na tej eleczce?
Na eleczce rewelacja jeszcze, pomimo tej ciężkiej, znaczy nie ciężkiej, tylko wysokiej wody, on się jeszcze cały czas fajnie napędza.
Naprawdę rewelacja? Mhm.
Oczywiście nie rozpędza się jak dwucylindrowy 1000, to nie ma cudów, ale nie jest to muł, on dalej jedzie, nic mu nie przeszkadza.
No wiadomo, no ale nie jest to koszt...
I to, co jeszcze zauważyłem, bo tam po drugiej stronie są takie fajne pikietki do wyjazdu z tej wody, żeby sobie wyjechać, tam kilka sobie wyjechałem i bardzo fajnie, jak się zjeżdża na tej eleczce, działa hamowanie silnikiem.
O, widzisz.
Ono nie jest agresywne, puszczasz gaz i on se cały czas fajnie, płynnie hamuje. Do samego końca. Nie spodziewałem się.
No to co? Pora wpakować się w kolejne bagno.
Jedziemy dalej.
<laughs>
Na pewno! Całość była pod wodą, także i to kilka razy tam przejechałem. Sprawdzimy, co się dzieje. Nie wiem, czy to puścimy na filmie.
Panie, nie no, troszkę za... No trochę wody jest.
Czapka prawie sucha, także nie ma tragedii, naprawdę. A dlaczego? <laughs> Aha, ja wiem dlaczego.
No.
Prosta sprawa. Wystarczy wazelinką uszczelkę przesmarować.
I będzie 100% szczelny.
I będzie 100% szczelne, bo ona jest sucha jak pieprz. Ale generalnie tu wody praktycznie nie ma. Test szczelności prawie przeszło.
Prawie zdany. <laughs>
<laughs> Zamykamy, jedziemy dalej. A teraz próbujemy zjechać sprzętem, który teoretycznie nie nadaje się do takich zjazdów i podjazdów po kamieniach. Ta opona to jest w ogóle tragedia, jeżeli chodzi o kamieniste podjazdy, zjazdy. Ale zobaczymy, czy sobie poradzi 700.
Spin the block on the downtime. I'll be down to fold on. I'm him to the gravestone. Shirt say six, I'm a ghost son. Oh God. You let her post for the camera. I like you better in candid ones. You left the city that gave you that head on your shoulder. You got a new vantage point.
Jump on my line when it's PM, I give it the stamina. You fell in love with potential before me, somebody that left you with damage, huh? Well, bless your heart. Hey, go and protect your heart. 10 down, I'ma hold that line. Only know how to play my part. Say
No i co? Lekko nie było, bo ta łopata w ogóle się nie nadaje do takich terenów, ale bez problemu wyjechał. Trochę mnie popodbijało, czuć było, że ta opona nie pracuje w ogóle. W ogóle na tych kamieniach nie pracuje, no bo to nie jest opona do tego. Czuć w tej chwili to mokre sprzęgło. Ono delikatnie ma opóźnienie w stosunku do 550. Tam naprawdę ten gaz się wciska, on cały czas jedzie. A tutaj czuć, że to mokre sprzęgło najpierw musi się złapać i dopiero wtedy zaczyna jechać.
No tu będzie dopiero prawdziwy test. Zobaczcie, co się z kierowcą dzieje.
Masakra.
Ciekawe, co z quadem będzie.
Ale po kolana jest takie błoto, że aż wciąga, nie? Także będzie wesoło.
Mamy to! Przeszedł jak dzik!
Zdał test!
Wow!
Wow, mamy to!
Jest błotną bestią?
Lekko nie było, ale test zdany! Mało który kład tu przejeżdża. Błoto, które wciąga, widzieliście sami wcześniej. Po kolano ja wpadam, 80 kilo. A co dopiero ten drań?
A tu są kolejne po patrolach.
Tak, tu się patrole potrafiły utopić. I przejechał.
Siła Loncina!
Masakra. O, piękne to było, aż się zmęczyłem.
Po zamówienia dzwońcie do NOVI Moto Centrum. <laughs> Zobaczcie, jaka tam jest kakalaka, jak są zaklejone opony, jakie to jest ciężkie, jaki to stawia opór. A 700 w mudzie dała radę.
Wiecie, co jest przerąbane? Eleczka, blokada oczywiście przedniego dyfra, żeby przez to przejechać na pełnym ogniu. Manetka odkręcona do końca na liczniku 20 na godzinę.
No!
I czuć było tam jego lekkość. On momentami to odnosiłem wrażenie, że jak zszedłem z niego, to dupa szła do góry.
Jakbyś stanął na tylnym siedzisku, to moim zdaniem dupę podnosi.
Jest szansa, że pójdzie na koło.
No.
Jest szansa, że pójdzie na koło w błocie, znaczy w wodzie, no.
Sprawdzimy, czy pójdzie na koło w wodzie.
Pływa, ty, dupa mu pływa. Patrzcie, dupa pływa, czyli sprzęcik leciutki.
Poszedł trochę na koło, aczkolwiek nie ma co ukrywać, jemu mocy brakuje. To jest jeszcze długa wersja, ale myślę, że jakbym go troszeczkę jeszcze szarpnął, to by całkiem stanął nam fajnie na dwa koła. Także jak szedłem z niego, on normalnie się unosił na wodzie. Mogłem nim sobie ruszać na lewo i na prawo. Dowód na to, że ten quad jest naprawdę leciutki.
Nigdzie nie nabrał wody, ani do paska, ani nawet nie parsknął, nie kichnął. Wspomaganie normalnie działa, czyli wszystko jest przygotowane pod topienie tego sprzętu.
Tak.
They're hanging at my place. I don't know who they are. I met them at some bar. They bought a couple rounds. Said they want to see my house. I guess I said okay. It's a drag. It's a drag. No, it's a blast. It's a blast.
No buongiorno!
Buongiorno, buongiorno. Czekaj, ściągnę sobie tylko gogle, żeby cię lepiej widzieć.
Wow! Krzywizna. No jak? Takie szybsze przeloty teraz tutaj.
Byłem sceptycznie nastawiony, bo jednak nie ma co ukrywać, to jest sprzęt do topienia w błocie. Ta opona to jest taka typowa łopata, ale dzięki temu zawieszeniu, które tutaj możemy sobie bardzo przyjemnie regulować od wersji soft do wersji hard. I powiem tak, na hardzie rzeczywiście czuć, że ten quad jest sztywny i twardy. Zawieszenie w pozycji hard niestety, ale powoduje to, że on się lepiej prowadzi po płaskim, natomiast tu przy tych wyskokach jest nierówna, ale właśnie przy tym wyskoku bardzo czuć jak, znaczy bardzo, no, czuć jak wybija tył quada.
Ta droga też jest taka nierówna tutaj mocno. No.
Natomiast jak sobie przestawimy zawieszenie w wersję soft, zupełnie inaczej pracuje ten quad, bardzo przyjemnie wybiera i nawet przy tych skokach on właśnie fajnie, równiutko sobie leci, nie ma tego wybicia tyłu. Przy lądowaniu jest takie jak na pierzynkę i jedziesz dalej, pomimo tej cholernie twardej opony.
Czyli wybiera skok, nie ma odbicia jakiegoś takiego jak ping-pong, nie odbija się, tylko ładnie wybiera, gasi ten skok, tak to się mówi.
Tak. No dokładnie. Dokładnie.
Wydaje mi się, że naprawdę dobrze wyważone są te sprzęty.
Tak, to zdecydowanie. Ten relokator w ogóle nie przeszkadza, to jest najlepsze. Siedzisz i w ogóle go nie widzisz.
No, w ogóle go nie widać.
Bardzo fajną opcją jest to, jak sobie siedzisz tutaj na tym kładzie i podniesienie tego licznika.
Tak.
On jest prawie w pionie, skierowany ku oczom, widzisz wszystko na nim, jest dużo wyżej niż w tej podstawowej wersji. To jest rewelacyjne rozwiązanie. Oni przenieśli ten licznik do tego relokatora i tak naprawdę ulepszyli tego quada takim prostym zabiegiem.
Tak, to jest właśnie to, co mówiłem też na tym takim, powiedzmy, przedstawieniu modelu u nas na salonie, bo to bardzo mi przeszkadzało w wyprawie na Hel właśnie, że ten licznik był bardzo nisko i jak się nam troszeczkę zabrudził, to raz, że nawet przetarcie go było problemem, bo trzeba było naprawdę bardzo zdjąć uwagę z drogi, a tutaj jest naprawdę na wysokości oczu, nie trzeba odrywać oczu od drogi, no świetna pozycja jest tutaj tego licznika.
Tak. Tak. Bo on jest tak za kierownicą. Super rozwiązanie. No i właśnie ten relokator, który jest tutaj bardzo płasko położony. Do tego on ma tutaj zrobione takie kierownice, gdzie to powietrze nam wpada, żeby fajnie chłodzić tą chłodnicę. I to, co też najważniejsze, wylot z paska, wlot do silnika i do paska są zrobione w taki sposób, że nie łapią tego ciepłego powietrza z chłodnicy. Jest tam taka fajna zabudowa plastikowa, dzięki czemu powietrze z chłodnicy rozchodzi się na boki, a nie łapie tego w żaden sposób silnik czy przekładnia CVT.
Czyli kolejna rzecz naprawdę dobrze przemyślana i widać, że zrobił to ktoś, kto znał się na rzeczy, wiedział, do czego to jest, po co to jest i jak to ma prawidłowo działać.
Dokładnie.
Krótkie podsumowanie tego, co ten model posiada, ponieważ robimy test. Jest to w naszych innych filmikach, ale może nie każdy na niego trafi, nie każdy go obejrzy. Loncin X-Wolf 700 w wersji MUD różni się od podstawowej wersji 700 tym, że jest wyposażony właśnie relokator wraz z kompletem snorkli, dodatkowe bumpery przednie i tylne, osłony spodu aluminiowe, mamy amortyzatory gazowe z regulacją, koła 27 typowo błotne łopaty oraz mega fajnie wyglądające felgi w rozmiarze 14. To, moi drodzy, w cenie około, na razie wam powiem, bo model będzie gdzieś dopiero za 2-3 tygodnie sprzedaży, tak przy dobrych wiatrach, jak się nic nie wysypie z transportami, to będzie około 42 tysiące złotych brutto.
Dokładnie.
Porównując to też z jakąś tam konkurencją, tam możemy kupić pojazd z troszkę lepszym doposażeniem, ale nie w takiej wersji. Tutaj naprawdę mamy doposażenia, tak jakbyś chciał to dokupić, policzyć na około 12-13 tysięcy, tak?
Spokojnie.
A quad nie jest dużo droższy od podstawowej wersji, tak? To jest różnica tam 6 tysięcy, tak? No czego chcieć więcej?
No i to, co jest bardzo ważne, to wszystko jest złożone w fabryce.
Tak jest.
Fabryka to składa, u dealera tak naprawdę są tylko pompowane koła, montowane siedzenie, zakładana kierownica, a reszta już jest złożona w fabryce.
Zakładana kierownica.
Także tutaj nie ma tak, że te snorkle są gdzieś przez kogoś domontowywane, ktoś może o czymś zapomnieć.
Tak.
Jak widzieliście już wcześniej na filmiku, test szczelności przeszedł, quad był w wodzie praktycznie po bumpery, znaczy nie po bumpery, tylko po bagażniki, tak.
Te szczelności. Już tak? Tak, no.
Staliśmy w tej wodzie z dobre 10-15 minut na odpalonym.
To no, na filmie całego tego wam nie pokazywaliśmy, no by musiał trwać 2 godziny ten film.
Tak, dokładnie. Quad odpalony, ani nie zgasł, ani nie zaciągnął nigdzie wody. Zrobiliśmy to specjalnie, z premedytacją, nie ma co ukrywać, żeby wam właśnie pokazać, że ten quad jest naprawdę solidnie stworzony już w fabryce.
Tak.
Tu nic nie trzeba poprawiać.
Nigdzie do CVT-u nie zaciągnęło wody, gdzie wiele quadów, nawet tych powiedzmy marek premium, ma z tym problem, że mają nieszczelne obudowy CVT.
Tak.
Myślę, że kto ogląda i wie, to wiemy, o jakiej marce mówimy. Loncin Nie ma tego problemu. Stał na wolnych obrotach zanurzony, tak jak widzieliście na przebitkach, i nie zaciągnął wody. Nigdzie. To jest trzeci dzień jazdy po tym topieniu. Nie ma żadnych skutków jazdy w wodzie.
Do czego byśmy się mogli doczepić? Jak na taką markę, która naprawdę bardzo solidnie podchodzi do tematu stworzenia kłada, może nie to, że przeszkadza, natomiast mogło być lepsze, bo są marki, które zaczęły już to stosować, to są te przełączniki zespolone tutaj. No są to cały czas te same przełączniki zespolone, które były montowane od wielu lat już w również innych markach. Wiemy, że są już lepsze rozwiązania, nowsze.
To jest konstrukcja sprzed paru ładnych, ładnych lat, stosowana w każdym kładzie.
Dokładnie. Tak, to jest minus, bo faktycznie no, na dzień dzisiejszy wydaje nam się, że koszt wyprodukowania tego przełącznika, a tego nowszego nie będzie się różnił niczym tak naprawdę, a tamten jest zdecydowanie już bardziej ergonomiczny i taki nawet lepiej wyglądający.
Tak, no solidniej przede wszystkim, o tak bym to nazwał.
Solidniej, tak.
Ale Damianie, myślę, że w Loncinie będzie to kwestią czasu wprowadzenie tego.
Na pewno.
Tym bardziej, że nie wiem, czy pamiętasz, jak byliśmy na targach w Mediolanie, model 1000 miał już zupełnie inne manetki, więc myślę, że marka Loncin, oni nie przebierają w środkach i to jest kwestia czasu.
Tak, tak.
No, ten kład idzie naprawdę na szczyt i nie było takiego debiutu jak Loncin według mnie.
Żebyśmy byli może trochę bardziej wiarygodni, my podchodzimy do tematu w cudzysłowiu <clears throat> bardzo profesjonalnie i staramy się Wam przedstawiać produkty, których my jesteśmy pewni i sami byśmy nimi jeździli.
I sami ich używamy, tak?
I sami ich używamy. Nie podchodzimy do tego tematu w taki sposób, żeby mieć wszystko i sprzedawać wszystko, tylko testujemy, sprawdzamy, wybieramy marki i modele pojazdów, których my jesteśmy pewni i byśmy nimi jeździli i możemy je Wam z ręką na sercu polecić.
Tak jest. Po to też był ten Hel, żeby udowodnić wam, że tym kładem nie ma strachu wybrać się w taką podróż. Nie mieliśmy ani jednej awarii, to będę podkreślał uparcie i niezaprzeczalnie do samego końca. Mojego lub ich. <laughs>
<laughs> Podsumowując, Loncin X-Wolf 700 w wersji mat.
Niebanalne i nieprzeciętne doposażenie w serii.
Nietuzinkowy wygląd.
Kolejna ważna rzecz, jakość, o której ja powtarzam i się tego nie wstydzę.
Tak.
No, na pewno mnie tam wielu was przed może ekranem będzie za to hejtować. Ja uważam, że jest jakość. Tak naprawdę za te pieniądze, które oferuje nam Loncin, no ciężko wymagać czegoś więcej.
Bardzo przyjemny, bardzo solidny sprzęt. Mocy wystarczająco nawet i do błota. Nie jest to demon prędkości.
No wiadomo, jest to jednocylindrowa 700, tak?
Jest to jeden cylinder, 700, pojazd tej wersji stworzony do topienia w błocie, a w błocie nie jeździmy szybko, tak?
No, kończymy, bo rozgadaliśmy się jak zawsze, ale to też wynika z tego, że naprawdę jesteśmy pasjonatami tego, co robimy i kochamy to, więc naprawdę, jeżeli myślicie nad tego typu sprzętem, możemy wam z pełną świadomością i odpowiedzialnością polecić Loncina 700 wersji MAT. Jeżeli chcecie się przejechać, zobaczyć, dotknąć, zapraszamy do naszego salonu. No i co? My jedziemy sobie chyba jeszcze pojeździć trochę, bo jest mega fajna zabawa na tych Loncinach dwóch.
Ja się już nie mogę doczekać, aż z powrotem przekręcę kluczyk i go odpalę, naprawdę.
No to, że tak powiem, do zobaczenia w terenie, na salonie lub na jakichś naszych imprezach. Do zobaczenia w następnym materiale.
My lecimy się pobawić.
Tak jest. Jak małe dzieci. <laughs>
What's your second name? It's a drag.